Ten odcinek pomimo clickbaitowego tytułu clickbaitem nie jest. Obserwując wielu dorosłych z mojego otoczenia, jestem naprawdę załamany, widząc i słysząc, jak niektórzy z nich myślą o pieniądzach. Niestety, ale większość z tego otoczenia to moja rodzina. O tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek. Powiem o 10 mitach i przekonaniach o pieniądzach, które najprawdopodobniej przekazali ci rodzice, a które powodują, że jeśli je stosujesz, to z twoimi finansami nie jest dobrze. Większość z nich sam bowiem miałem zakodowane w głowie, ale to pewnie dlatego, że dorastałem w małej miejscowości i moi rodzice nie są zamożni. Co więcej, ich podejście do finansów, majątku, przedsiębiorców i osób bogatych jest w większości takie, jakie za chwilę usłyszycie. Standardowo przypominam o łapce w górę, subskrypcji tego kanału i startujemy z 13. odcinkiem. Każdy z nas dorasta z przekonaniami na temat pieniędzy, które przekazali nam rodzice, dziadkowie czy najbliższe otoczenie. Te przekonania nabyte w dzieciństwie wydają się naturalne i są bardzo często uznawane za prawdy uniwersalne, gdyż słysząc je, nie zawsze mieliśmy możliwość ich weryfikacji. Zazwyczaj jednak nie odzwierciedlają one rzeczywistości, a co więcej, prowadzą do złych nawyków i decyzji, które utrudniają bądź uniemożliwiają budowanie naszego majątku. W efekcie wielu dorosłych, pomimo ciężkiej pracy i dobrych intencji, napotyka na problemy finansowe, z którymi nie potrafi sobie poradzić. Kończą później na usługach instytucji, które chcą na nich jak najwięcej zarobić. Wiele z tych przekonań wywodzi się z czasów, kiedy zarówno rzeczywistość gospodarcza, jak i dostęp do informacji wyglądały zupełnie inaczej. Dzisiaj te zasady wydają się nie tylko przestarzałe, ale często wręcz szkodliwe. Znaczna większość z nich wynika też ze złych doświadczeń zarówno naszych rodziców, jak i naszych znajomych. Ktoś został oszukany przez kogoś. Ktoś stracił pieniądze, inwestując na górce na giełdzie. Ktoś pracował u bogatego przedsiębiorcy za niską pensję. Ktoś bał się podjąć decyzję, aby kupić własne mieszkanie na kredyt i teraz musi męczyć się, mieszkając z rodzicami. I tak dalej. To tylko kilka przekonań, które dzisiaj poruszę, a które to często słyszałem jako młody chłopak. Okej. Pierwszy popularny mit to przekonanie, że pieniądze same w sobie są złe. Źródłem tego przekonania jest często błędna interpretacja biblijnego cytatu. Miłość do pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła. Kluczowym słowem w tym zdaniu jest miłość, a nie same pieniądze. Oznacza to, że nadmierne przywiązanie do pieniędzy, ich obsesyjne gromadzenie czy traktowanie jako jedynego celu w życiu może prowadzić właśnie do destrukcyjnych działań. Ludzie, którzy wierzą, że pieniądze są źródłem zła, mogą postrzegać je jako coś moralnie podejrzanego. Z jednej strony pragną oni finansowej stabilności, a z drugiej strony mogą obawiać się, że dążenie do bogactwa sprawi, że stracą moralny kompas i gdy już je osiągną, po prostu odbije im od ich posiadania.
Zobrazujmy to prostym przykładem. Osoba wychowana w przekonaniu, że posiadanie dużych pieniędzy to coś złego, może w dorosłym życiu odczuwać niechęć do ich zarabiania lub gromadzenia, ponieważ utożsamia bogactwo z chciwością, niemoralnością, wyzyskiem lub egoizmem. Taka osoba może nie chcieć się rozwijać i tym samym zwiększać swoich zarobków. Tym samym będzie ona sabotować swoje szanse na poprawę sytuacji finansowej, nawet jeśli ma potencjał, by osiągnąć znacznie więcej. Pieniądze same w sobie są neutralne. Można je wykorzystać do zarówno dobrych, jak i złych celów. To, jak są one wykorzystywane, zależy od danego człowieka. Jeśli wciąż tak myślisz, musisz zrozumieć, że nie pieniądze są problemem, ale zarówno ludzie, jak i sposób, w jaki ludzie się nimi posługują. Za pieniądze można zrealizować przecież sporo pozytywnych inicjatyw, wesprzeć potrzebujących, edukować się czy inwestować w inną formę rozwoju osobistego. Zacznij więc postrzegać pieniądze jako narzędzie do tworzenia pozytywnych zmian w życiu swoim i innych. Kolejne dosyć popularne myślenie i zarazem stereotyp dotyczy osób zamożnych. Przekonanie, że bogaci ludzie są chciwi i nieuczciwi, wynika z zakorzenionego w społeczeństwie przekonania, że wielki majątek można zdobyć jedynie kosztem innych. Niektórzy twierdzą też, że bycie bogatym automatycznie oznacza, że dana osoba musiała działać nieetycznie lub niezgodnie z prawem. Oczywiście, że istnieją przypadki, w których bogaci ludzie w osiągnięciu majątku faktycznie wykazali się chciwością, nieuczciwością lub złamaniem prawa, ale generalizowanie tego na wszystkie osoby zamożne jest po prostu szkodliwe. Dla wielu ludzi tak myślących osiągnięcie ogromnego bogactwa wydaje się niemożliwe. Szukają oni więc wyjaśnień, które obejmują niesprawiedliwość lub po prostu oszustwo. Pomimo tego, że istnieją przypadki osób, które dorobiły się majątku niekoniecznie w sposób w pełni legalny, bogactwo w większości przypadków jest wynikiem ciężkiej pracy, przedsiębiorczości, mądrego inwestowania i odpowiednich decyzji finansowych. Patrząc statystycznie, wielu milionerów to tak zwani self-made bogacze, czyli osoby, które stworzyły swoje majątki od zera, często dzięki innowacyjnym pomysłom, uczciwą pracą i odważnym działaniom. Wyznając takie przekonanie, że zdobycie bogactwa wymaga niemoralnych i często nielegalnych działań, można mieć blokadę mentalną przed osiągnięciem sukcesu finansowego. Taka osoba może unikać inwestowania czy podejmowania przedsiębiorczych inicjatyw, z obawy, że stanie się kimś, kogo sama nie szanuje. Może się także obawiać, że jej najbliższe otoczenie sprowadzi ją właśnie do takiej osoby. Kolejne często słyszane przekonanie, w szczególności wśród osób ze starszego pokolenia, związane jest z oszczędzaniem. Osoby te twierdzą, że bogactwo można osiągnąć głównie dzięki oszczędnościom. Owszem, oszczędzanie pieniędzy jest istotnym elementem budowania stabilności finansowej, jednakże samo w sobie bardzo rzadko prowadzi do prawdziwego bogactwa, a praktycznie raczej nigdy.
Pieniądze oszczędzane w skarpecie czy trzymane na koncie bankowym tracą na wartości, chociażby z powodu inflacji, a budowanie majątku wymaga aktywnego działania. Na przykład inwestowania, o czym zresztą jest ten kanał. Oszczędności mogą posłużyć do zbudowania poduszki finansowej czy funduszu awaryjnego, ale nie powinny być traktowane jako źródło przyszłego majątku czy bogactwa. Osoby, które polegają wyłącznie na oszczędzaniu, mogą mieć trudności z budowaniem bogactwa w długim okresie. Z jednej strony oszczędności są stabilne i relatywnie bezpieczne, gdyż zazwyczaj nie wiążą się z możliwością utraty kapitału, ale z drugiej zaś strony bardzo często nie generują nawet zysków wystarczających do pokonania inflacji. Nie wspominając już o osiągnięciu niezależności finansowej. Wiadomo, inwestowanie wiąże się z ryzykiem, jednak unikanie ryzyka oznacza też unikanie potencjalnych korzyści. Osoba, która przeznacza każdą nadwyżkę finansową na oszczędności, może zbudować olbrzymią poduszkę finansową, ale jeśli nie zacznie inwestować, jej majątek będzie rósł bardzo powoli, a w dłuższej perspektywie zostanie częściowo, o ile nie w całości, zjedzony przez inflację. Z kolei osoba, która zrozumie, jak działa procent składany i zainwestuje odpowiednio nadwyżki finansowe, może wygenerować duży zysk, przyczyniając się tym samym do budowania prawdziwego bogactwa. Nie trzeba do tego olbrzymich kwot, wystarczy kilkaset złotych miesięcznie, co pokazałem w 8. odcinku. Oszczędności wykorzystaj do zbudowania poduszki finansowej, o której więcej mówiłem w 3. odcinku. Natomiast aby naprawdę zwiększyć majątek, kluczowe jest zrozumienie, jak działa inwestowanie, procent składany oraz podjęcie takich działań, które pomogą pomnażać zgromadzone środki. Mam nadzieję, że inspirację znajdziesz na tym kanale. Czwarty mit finansowy jest moim ulubionym, który jest bardzo głęboko zakorzeniony w polskiej kulturze. Nazywam go po prostu kultem zapierdolu. Jest on ściśle związany ze słynnym przekonaniem pokolenia naszych rodziców, że aby coś w życiu osiągnąć, potrzebne są studia wyższe. Dzieci od małego są programowane na pracownika w naszym pruskim systemie edukacji. Lekcje szkolne odbywają się w ścisłych ramach czasowych. Dzieci uczy się przestrzegania reguł, punktualności i pracy zgodnie z narzuconymi schematami. Jest to idealne przygotowanie do pracy na etacie, gdzie właśnie oczekuje się podporządkowania, pracy w określonych godzinach i wykonywania zadań według określonych instrukcji. Tego typu system edukacji, wpajany od najmłodszych lat, często podtrzymuje przekonanie, że sukces w życiu zależy od zdolności do pracy dla innych, a nie od samodzielnego budowania własnej drogi zawodowej czy biznesowej. W efekcie wiele osób dorastających w takim systemie jest mniej skłonnych do podejmowania ryzyka, w postaci chociażby założenia swojego biznesu czy dążenia do niezależności finansowej. Wybierają po prostu wygodę i ciepłą posadkę. Lata zmarnowane na studiowanie gówno kierunku, tylko po to, aby wylądować potem w urzędzie miejskim lub w sklepie spożywczym.
Po co takiej osobie ten papierek? Dla satysfakcji rodziców? Polskie uczelnie każdego roku wypuszczają tysiące bezrobotnych, którzy jeśli już znajdą zatrudnienie, to pracują w zawodach, które wyższego wykształcenia nie wymagają. Te zmarnowane lata można by wykorzystać znacznie lepiej, chociażby budując i rozwijając swój biznes. Dobra, wróćmy do myśli przewodniej. Jak powszechnie wiadomo, mitem jest, że tylko ciężka praca przynosi zyski. Możesz bowiem ciężko pracować po 12 godzin dziennie i zarobisz trochę kasy na nadgodzinach. Ale jak długo tak wytrzymasz? W olbrzymiej większości osoby bogate nie zostały bogate dzięki pracy na etacie. Takie osoby pracują mądrze i sprytnie. Automatyzują procesy, delegują obowiązki czy inwestują w aktywa, które same dla nich pracują, czyli generują dochód pasywny. Ale przede wszystkim rozwijają i skalują swój biznes, a do tego nie jest potrzebne wykształcenie wyższe. Kolejne przekonanie dotyczy inwestowania. Stwierdzenie, że inwestowanie jest ryzykowne i nie jest odpowiednie dla każdego, jest kolejnym bardzo często powtarzanym i kreowanym mitem, najczęściej przez osoby starsze, który sprawia, że wiele osób traci przez to szansę na pomnażanie swojego majątku. Ewentualnie opiekę nad swoimi oszczędnościami powierzają ekspertom z telewizji, czyli sprzedawcom produktów bankowych. Inwestują oni środki klientów w fundusze inwestycyjne albo w jakieś produkty hybrydowe. Wielu ludzi utożsamia inwestowanie z wysoce spekulacyjnymi działaniami, a także przez pryzmat złych doświadczeń i opowieści z potencjalnie dużymi stratami. W interesie banków jest, aby przedstawiać inwestowanie jako skomplikowany proces, zarezerwowany jedynie dla osób wtajemniczonych, posiadających jakąś wąską i wyspecjalizowaną wiedzę. Zwykły śmiertelnik nie powinien w ich mniemaniu dotykać giełdy. Uważają oni, że najlepiej będzie powierzyć pieniądze ich maklerom, kupić ich fundusze inwestycyjne i tym samym dać im zarobić na prowizji i marży. Broń Boże samemu kupować akcje, przecież tam można tylko stracić majątek. W rzeczywistości inwestowanie to znacznie szerszy i bardziej zróżnicowany proces, gdzie można odpowiednio zarządzać ryzykiem i długoterminowo budować stabilne źródło dochodu. Wiele osób dorasta z przekonaniem, aby trzymać pieniądze wyłącznie w banku. Uważają, że jest to jedyna bezpieczna opcja. Wynika to trochę z braku edukacji finansowej, która niestety w Polsce kuleje, ale może właśnie ma kuleć. Jest to przecież w interesie wielu instytucji. Wynika to także ze złych doświadczeń osób, które same straciły pieniądze na błędnych inwestycjach, inwestując na górce czy w instrumenty, których działania nie do końca rozumieli. Zrób prosty test. Zapytaj się swojej rodziny podczas świąt czy innego spotkania rodzinnego, kto z nich posiada akcje czy inne instrumenty giełdowe. Podejrzewam, że praktycznie nikt, przynajmniej tak było w moim przypadku. Byłem jedyny spośród 16 osób, która miała wówczas kapitał zainwestowany na giełdzie.
Oczywiście wiadomo, że nie wszystkie inwestycje są sobie równe. Inwestycje typowo spekulacyjne, jak akcje firm o kiepskiej reputacji, niejasnej sytuacji finansowej lub inwestycje w kryptowaluty, będą bardziej ryzykowne niż na przykład w fundusze ETF czy w spółki z długą historią i solidną reputacją. Kolejnym zakorzenionym przekonaniem jest tak zwana mentalność niedoboru, czyli przekonanie, że pieniędzy zawsze będzie brakować oraz że nie jest się wystarczająco dobrym lub nawet godnym, aby osiągnąć sukces finansowy. Osoby mające takie przekonanie zazwyczaj pesymistycznie postrzegają finanse, jak i w ogóle całe życie. To przekonanie często przyjmuje formę przeświadczenia, że sukces finansowy zarezerwowany jest wyłącznie dla nielicznych, a większość ludzi zmuszona jest żyć od pierwszego do pierwszego. Taka mentalność ma również podłoże doświadczeń wyniesionych z dzieciństwa. Obserwowanie trudnej sytuacji finansowej najbliższej rodziny lub dorastanie w otoczeniu, gdzie brakowało wzorców skutecznego zarządzania pieniędzmi. Czyli praktycznie w każdej rodzinie, łącznie z moją. W wielu przypadkach, kiedy rodziny przez pokolenia mierzyły się z trudnościami finansowymi, dorosłym przekazywane są zasady przetrwania, takie jak chociażby skupianie się na codziennych wydatkach i życie z dnia na dzień. Jeśli nasza rodzina czy najbliższe otoczenie twierdzili, że sukces finansowy jest zarezerwowany wyłącznie dla wyjątkowych jednostek, możemy mieć zakodowane, że nasze wysiłki i tak nie mają większego znaczenia. Niektórzy też porównują się z innymi, zarówno w świecie rzeczywistym, jak i tym internetowym, co może ich dodatkowo przytłaczać zamiast motywować. Co więcej, niska samoocena oraz brak wiary w siebie często prowadzą do sabotowania swoich możliwości finansowych. Wiele osób osiąga sukces nie dlatego, że są wyjątkowo utalentowane, ale dlatego, że wierzą w siebie i ciężko pracują. Zamiast myśleć o pomnażaniu majątku, takie osoby często koncentrują się na przetrwaniu i unikaniu ryzyka. Takie podejście może z kolei powodować chroniczny stres i poczucie bezradności finansowej. A w efekcie rezygnację z możliwości poprawy swojej sytuacji, wybierając tak zwaną opcję wygodną. Ważne jest zrozumienie, że sukces finansowy jest ogromnie skorelowany z ciężką pracą i podejmowaniem świadomych decyzji, czy to w postaci rozwijania własnego biznesu, czy poprzez edukację. Ważne jest także nasze najbliższe otoczenie. Aby otaczać się czy słuchać ludzi, którzy albo cię motywują i zachęcają do działania, albo sami osiągnęli sukces. Osiągnięcie sukcesu finansowego nie wymaga wybitnych umiejętności, ale wymaga ciężkiej pracy, no i zmiany myślenia. Kolejne przekonanie silnie związane jest z przytoczonymi wcześniej i dotyczy naszej strefy komfortu oraz tolerancji do ryzyka. Skłania ono ludzi do niepodejmowania ryzykownych decyzji i zadowalania się tym, co mamy, lub wybierania rozwiązań pewniejszych, lecz mniej dla nas korzystnych. Nawiązuję tutaj zarówno do inwestowania, jak i do rynku pracy.
Taka osoba boi się zmienić pracę na lepiej płatną. Obecne miejsce pracy jest bowiem dla niej komfortowe. To z kolei prowadzi do trzymania się pewnych dochodów, nawet jeśli są one niskie. Osoba ta wie bowiem, co się od niej wymaga, wie, jakie problemy może napotkać, czy jakie konflikty rozwiązać. Nowe miejsce pracy jest poza jej strefą komfortu. Musiałaby się bowiem wdrażać od nowa, uczyć obsługi nowych urządzeń czy programów, a także wkroczyłaby do środowiska nowych i obcych dla niej osób. Tak samo jest i w sferze finansowej. Takie myślenie skłania ludzi do wybierania mniejszych, lecz stabilnych źródeł dochodów lub bezpieczniejszych inwestycji, o ile takie w ogóle istnieją, zamiast bardziej ryzykownych przedsięwzięć, które mogłyby przynieść wyższe zyski. To podejście jest często związane z obawą przed stratą i tendencją do unikania ryzyka, co bywa dodatkowo wzmocnione przez wychowanie lub wcześniejsze doświadczenia finansowe. Takie obawy są naturalne, aczkolwiek całkowite unikanie ryzyka może uniemożliwić osiągnięcie zarówno zawodowego, jak i powiązanego z nim sukcesu finansowego. Ryzyko należy odpowiednio równoważyć, a nie całkowicie go unikać, zarówno w sferze zawodowej, jak i finansowej. Kolejnym mitem, a właściwie niezrozumieniem naszego systemu emerytalnego jest unikanie patrzenia daleko w przyszłość, a dokładniej w kierunku naszej emerytury. Tak właśnie robili nasi rodzice, a przynajmniej moi. Liczą, że na emeryturze sobie odpoczną i jakoś to będzie. Co z tego, że będą musieli przeżyć za połowę obecnej pensji? Liczą, że rząd o nich zadba, bo w końcu pracowali ciężko fizycznie przez całe życie i sobie na nią zapracowali. Należy przede wszystkim uświadomić sobie powagę sytuacji. Owszem, najprawdopodobniej rząd w jakiś sposób zatroszczy się o twoją emeryturę, ale czy naprawdę myślisz, że wystarczy ona do przeżycia? Komisja Europejska prognozuje, że w bardzo optymistycznym scenariuszu osoby przechodzące na emeryturę za 40 lat otrzymają emeryturę w wysokości od 20 do 26% ostatniego wynagrodzenia. Zadaj sobie pytanie, czy przeżyłbyś za 2,5 tysiąca złotych, jeśli teraz zarabiasz 10 tysięcy? Ostatnio o tym coraz częściej myślę w swoim kontekście, zważywszy, że moja żona rozwija swój biznes i nie pracuje. Mam wrażenie, że wiele osób młodych sobie z tego jeszcze nie zdaje sprawy. Im dłużej zwlekamy, tym trudniej będzie nam zgromadzić wystarczający kapitał oraz zbudować portfel inwestycyjny, który pozwoli utrzymać komfortowy poziom życia na emeryturze. Powinniśmy jak najwcześniej zacząć odkładać i inwestować na emeryturę. Osobiście uważam, że 30, może 35 lat to jest maksymalny wiek, od którego powinniśmy podejść do tego tematu na poważnie. Państwowy system emerytalny znajduje się w zapaści. Jego głębsza reforma, o ile nie upadek, jest jedynie kwestią czasu.
Nie możemy zatem polegać wyłącznie na państwowym systemie emerytalnym. Własne inwestycje, oszczędności, wynajmowanie nieruchomości, wykorzystanie preferencyjnych kont emerytalnych IKE czy IKZE, być może także i bulionowe monety inwestycyjne powinny być częścią Twojego portfela inwestycyjnego. Odkładając środki z myślą o emeryturze, nie musisz od razu odkładać olbrzymich sum. Jak pokazałem całkiem niedawno, wystarczy nawet i skromne 500 zł miesięcznie. W perspektywie tych 30 lat, które masz do emerytury, może uczynić cię to milionerem. Jestem pewien, że nawet osoba zarabiająca minimalną pensję będzie w stanie wygospodarować takie środki w budżecie. Dziewiątym przekonaniem jest chyba jedno z najpopularniejszych stwierdzeń, powtarzane niemal przez wszystkich. Osobiście uważam, że osoby, które je regularnie wypowiadają, używają go, aby się trochę usprawiedliwić. Usprawiedliwić, że oni sami nie mają pieniędzy i tych pieniędzy nie potrzebują, gdyż wówczas wcale nie byliby szczęśliwsi. Nadmierne posiadanie, materializm i patrzenie na ludzi przez pryzmat tego, jak wyglądają czy co posiadają, nie jest oczywiście dobre. Nowy gadżet może oczywiście cieszyć i sprawiać radość, ale po pewnym czasie stanie się czymś normalnym. Z czasem bowiem przyzwyczajamy się do tych dóbr i wygód i nie sprawiają one takiej przyjemności jak na początku. Tak samo ocenianie i definiowanie wartości swojej czy innych osób przez pryzmat stanu konta lub dóbr także może prowadzić do uczucia pustki. Owszem, pieniądze same w sobie pewnie nie zapewniają szczęścia, ale pozwalają zaspokoić podstawowe potrzeby. Zapewniają spokój, stabilność, bezpieczeństwo finansowe, możliwość realizacji pasji i marzeń, a także zapewniają dostęp do lepszej jakości życia. Choć pieniądze zapewniają nam komfort i bezpieczeństwo, ich znaczenie dla długotrwałego szczęścia jest raczej ograniczone. W mojej ocenie prawdziwe szczęście i zadowolenie z życia wynika z równowagi między zabezpieczeniem finansowym a rozwijaniem relacji rodzinnych, uczuć, wartości i pasji. Najlepiej jest posiadać obie te sfery zaspokojone. Wówczas chyba nic więcej nam do szczęścia nie będzie potrzebne. Ostatnie stwierdzenie, które wielokrotnie słyszałem od swoich rodziców, to konieczność unikania kredytów. Wydaje mi się, że nie jest już ono tak powtarzane bezrefleksyjnie. Większość ludzi zdaje sobie bowiem sprawę, że budowa domu czy zakup mieszkania bez wsparcia finansowego, najczęściej z kredytu, jest obecnie praktycznie niemożliwe. Moi rodzice niestety zawsze obawiali się kredytów i wiele razy mi to powtarzali. Z tego też powodu dorastaliśmy w domu wielopokoleniowym, mieszkając z dziadkami. Gdybym ciągle to ich przekonanie miał z tyłu głowy, nie kupiłbym mieszkania 7 lat temu na kredyt, którego całkowicie pozbyłem się po 4 latach jego w dużej mierze nadpłacania. Mój brat również nie kupiłby swojego mieszkania i wciąż mieszkał w domu rodzinnym.
Muszę zwrócić tutaj uwagę, że są mądre i głupie kredyty. O tyle, o ile popieram zaciągnięcie kredytu hipotecznego, najlepiej o stałej stopie, na zakup własnego mieszkania, poprzedzonego analizą ofert bankowych, o tyle głupi dług konsumencki w stylu zadłużenia na karcie kredytowej czy kredytu konsumpcyjnego na zakup samochodu będę krytykował. Podobnie jak zadłużanie się pod korek, nawet kredytem hipotecznym. Czasami rozpoczęcie lub rozwinięcie własnego biznesu również wymaga większego kapitału, który możemy uzyskać najczęściej w postaci kredytów inwestycyjnych lub kredytów obrotowych. Jeżeli takie finansowanie jest zaciągnięte mądrze i jest dostosowane do naszych możliwości finansowych, nie widzę w nim większego problemu. Tego typu kapitał zainwestowany mądrze powinien bowiem generować dla nas przychód w przyszłości. Te 10 przekonań to takie najważniejsze, które przychodzą mi na myśl. Oczywiście jest ich znacznie więcej, ale te utkwiły mi najbardziej w pamięci. No może jeszcze taki jeden, że zarabianie dużych pieniędzy wymaga znajomości, ale nie będę go komentował, bo już trochę ten temat poruszyłem wcześniej. Jeżeli identyfikujesz się z którymkolwiek z nich, stosujesz je mniej bądź bardziej świadomie, mogą być one główną przeszkodą w osiągnięciu finansowego sukcesu. Musisz rozpoznać to błędne myślenie i zastąpić je bardziej produktywnym i racjonalnym podejściem do zarządzania finansami. Oczywiście nie mówię tutaj, abyś budował swój majątek w 100% na kredyt, ale aby podejść do każdego tego przekonania z głową. Jeśli dotarłeś, dotarłaś do tego momentu, to serdecznie Ci dziękuję. Daj mi o tym znać w komentarzu, gdyż nawet nie wiem, czy ktoś te moje filmy ogląda, a będzie to dla mnie motywacją, aby tworzyć dla Was kolejne treści. Nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki.